Dzień dobry Państwu, Tomasz Lach, witam pięknie i zapraszam do przepięknych, dzisiaj upalnych, gorących Chojnic na Stadion Miejski Chojniczanka tysiąc dziewięćset trzydzieści. M K S Chojniczanka Beniaminek w tym sezonie Fortuna pierwszej ligi podejmuje innego z Beniaminków, Stal Rzeszów. Czanka szczególnie w pierwszej połowie jego drużynę zaskoczyła. Tam Beniaminek objął prowadzenie, miał potem drugiego gola nieuznanego. Ale koniec końców to Puszcza wygrała cały mecz trzy do dwóch. O sytuacji Stali Rzeszów mówiłem, o dobrym meczu przeciwko Ruchowi Chorzów, jednak przegranemu, tak myślę, trochę na własne życzenie. Już tutaj goście mieli pierwszą sytuację, był słupek. W środkowaniach straciła trzy bramki ostatnio przeciwko Ruchowi Chorzów. Chojniczanka w tym meczu w Niepołomicach, o ile pamiętam, dwa gole też straciła, tak jeden po drugim, po rzutach rożnych dla rywala. Gospodarze, zagranie w pole karne, tam był Mikołajczak, jeszcze Mazek, Mikołajczak i mamy bramkę! Trzecia minuta spotkania, sto pięćdziesiąt sekund niespełna minęło tego meczu i Tomasz Mikołajczak daje prowadzenie Chojniczance. Zobaczmy, Kamil Mazek z asystą, główka z sześciu metrów to Przemysław Pęksa w linii pomocy. Pierwszy raz w tym sezonie gra w wyjściowej jedenastce Kacper Piątek. Zobaczmy, Rzeszowianie przed szansą i błyskawiczna odpowiedź. Minęło dziewięćdziesiąt sekund i jest już jeden do jednego. Kacper Sadłocha. Ja tak zacząłem wyliczać tych nowych piłkarzy Stali Rzeszów, że po raz pierwszy w tym sezonie Piątek w jedenastce. Jeżeli chodzi o Sadłochę, także pierwszy raz gra od pierwszego gwizdka arbitra. Czterokrotnie wchodził z ławki ten młody napastnik. To Damian Michalik, gol dla Rzeszowian w tym poprzednim meczu, a tutaj kolejna okazja po rzucie rożnym. Trwa inne spotkanie piątej kolejki w Niecieczy. Spadkowicz, Bruk-Bet Termalica przegrywa po kwadransie z Chrobrym Głogów. zero do jednego bramkę strzelił Rafał Wolsztyński. No, jego brat Łukasz dzisiaj ze względu na cztery żółte kartki nie może Chojniczance pomóc. Głowacki, kolejne jego dobre zagranie i bardzo nerwowo w obronie Chojniczanki. Była tutaj nawet, można powiedzieć, bramkowa sytuacja. Kolejce się przełamała, wygrała z Sandecją cztery do dwóch. Czy przełamie się Chojniczanka? Rozpoczyna atak Stal Rzeszów. No jest tutaj sytuacja na uderzenie. Strzał z tak zwanego fałsza. No ma status, można powiedzieć, legendy w Chojnicach Tomasz Mikołajczak.
No i ma tutaj jego drużyna szansę na sfinalizowanie tej akcji. Rozpoczął Karbowy, on tutaj ruszył, dobre zagranie na wolne pole, Filip Karbowy. W akcji jest Skrzypczak, no ale są tu już obrońcy Stali. Mikołajczak, strzał. Poczobut, Marczuk. Piłkarz dynamiczny, silny, napakowany. Może się jego gra podobać w Stali Rzeszów. Był Danielewicz, jeszcze strzał. Myślę, że rośnie ta przewaga procentowo wyrażana posiadania piłki gości. Wolski z tej strony, Sadłocha, jest troszeczkę więcej miejsca, nie było tam faulu, jeszcze Poczobut do prawej strony. Teraz dośrodkowanie, szansa, uderzenie, niewiele było. No sytuacja przed Danielewiczem naprawdę niezła. Zobaczmy. No i nareszcie jakiś strzał. Krzysztof Danielewicz, ładne zagranie w tempo z pierwszej piłki, pole karne. Jeszcze Danielewicz uderza. Poczobut, ponownie Dominik Marczuk. Miał miejsce, miał troszkę czasu, słuszna decyzja. Chrobry Głogów, na razie cztery zdobyte punkty, ale to jest zespół, który stracił wielu ważnych piłkarzy po poprzednim świetnym sezonie. Szansa przed Chojniczanką. Paweł Czajkowski. Nie dał rady Tomasz Mikołajczak. No, uwaga, Danielewicz, dobre tutaj podanie od razu do Michalika. Michalik! Michalik jeszcze się zebrał, ale pozycja już trudna. A jeszcze raz tutaj pole karne Chojniczanki. Michalik kontra, jak powiedziałem, Bartosiak, który trzy razy w tym sezonie wchodził z ławki. Adrian Ryczkowski. Czy może Robert Górski tymczasem? Szansa przed Stalą Rzeszów! Nie ma bramki, zablokowane to uderzenie i już piłka w rękach Neugebauera. Co wydarzy się po tym rzucie rożnym? Nic na razie konkretnego.
Czysty odbiór Wolskiego. Duże brawa, bo to jest ponowienie ataku przez Stal Rzeszów. Proszę bardzo. Byczkowski jeszcze bez gola. No może oni. Może oni coś tutaj zrobią dobrego z ofensywą Chojniczanki. Na razie goście. Kłos, świetna piłka, ale szansa zmarnowana przez Dawida Olejarkę. A tutaj gospodarze w polu karnym Hufel, Van Hufel. Brawo za to wyblokowanie strzału dla Bartosza Wolskiego. Szansa i gol! Na to się nie zanosiło, ale to Chojniczanka. Chyba Marcin Grolik obejmuje prowadzenie. Też już może mieć trzy bramki Marcin Grolik, ale jeszcze czekamy na to, czy, czy gol będzie zaliczony. To bardzo ważny moment. Jednak, jednak spalony. Tak, i w tym momencie spotkanie dobiega końca. Remis z lekkim, tak to oceniam, wskazaniem na gości. Chojniczanka Chojnice, Stal Rzeszów jeden do jednego.